Meble Kania zapoczątkował mój mąż, który ukończył stolarstwo w Kalwarii Zebrzydowskiej. Jest mistrzem stolarstwa. Na początku mieliśmy mały warsztat, w późniejszym czasie powstało studio kuchenne, a następnie zakupiliśmy dużo większy warsztat do produkcji mebli, ponieważ taka była potrzeba. Produkujemy w głównej mierze meble kuchenne, ale również szafy, meble łazienkowe, meble biurowe. 4 lata temu dołączyła do nas nasza córka Nicole, która projektuje wnętrza i meble.
W firmie Meble Kania jestem projektantem. Tak naprawdę w tej firmie jestem od najmłodszych lat, ponieważ moi rodzice założyli wspólnie tą firmę. Projektowania tak naprawdę nauczyła mnie moja mama i jedną z takich ważnych cech, którą mi przekazała, jest wysłuchanie klienta. Klient, gdy przychodzi do nas, pokazuje nam jakąś swoją inspirację, co mu się podoba, ma jakiś pomysł już na swoje wnętrze. I naszym zadaniem jest stworzenie profesjonalnego projektu, aby spełnić jego oczekiwania.
Maszyny to jest podstawa moim zdaniem, bo wtedy się dokładnie zrobi robotę i bardziej precyzyjnie. Jeżeli się nie ma maszyn, no to jest bardzo trudno, bo no nie zrobi się tej roboty tak się powinno zrobić. Na maszynach się nie oszczędza. No bo raz, że czas, się traci czasu dużo, później drugi raz nie jest to po fachowemu zrobione, no i to później to rzutuje na cały kształt pracy, nie? Nie ma rzeczy niemożliwych.
Każda praca jest wyjątkowa. Najważniejsze jest to, żeby się dobrze czuć w tym, co się robi. Budując zespół, nie tylko patrzyliśmy na kompetencje pracownika, ale również na jego osobowość oraz umiejętność pracy w zespole. Nasz team liczy 13 osób. Są to osoby bardzo zgrane, które grają do jednej bramki. A w dzisiejszych czasach wiadomo, że ciężko jest znaleźć dobrego pracownika.
W meblach Kania odpowiedzialna jestem za kontakt z klientem. Do głównych moich codziennych zadań należy propozycja klientowi różnych rozwiązań systemowych, akcesoryjnych. Na etapie projektu konsultujemy się z koleżankami, z jakiego materiału mogłyby być wykonane meble, aby sprostać wymaganiom klienta. Na rynku dostępny jest ogromny wachlarz akcesorii i systemów, które możemy wykorzystać w meblach. Zapraszamy do nas do salonu i na pewno wówczas traficie na mnie. A ja Wam zaproponuję odpowiednie rozwiązania do Waszych mebli.
W życiu jestem szczęściarzem, bo zrealizowałam wszystko, co miałam w planie. Kocham to, co robię i nie wyobrażam sobie robić czegoś innego.